No i kolejne mieszkanie zrobione na bardzo wysoki standardzik. Szóste piętro z windą, Pinto Ribera. Nowe drzwi, cała elektryka nowa, wszystkie podłogi, ściany, woda, wszystko nowe. Wielki salon, mieszkanie z licencją na booking. Wszystkie okna nowe. Jedna sypialenka. Tu mamy piętrowe łóżeczko. Balkonik. Tam widać góry. Na dole ulica przejściowa. Drugi duży pokoik małżeński. Łazieneczka ekstra zrobiona. Boiler, kabina prysznicowa, kuchnia ze stoliczkiem rozkładanym. Wszystko zostaje tak, jak to widzimy. Trzeci pokoik to jest magazynek, bo to jest mieszkanie na bookingu, że dwie sypialnie się wynajmują. Tutaj jest pomieszczenie służbowe, ale też pokazuję. Może zostać jako szatnia, może zostać jako yy, na jedno łóżko, ale to już dowolny wybór dla tego, co kupi. Uwaga, po raz pierwszy nie podaję ceny. Tutaj indywidualnie mnie prosił sprzedający, żebym rozmawiał z osobami chętnymi. I piszcie na pedro sześćdziesiąt osiem małpa tlen kropka p l lub na plus trzydzieści cztery sześćset trzydzieści cztery osiemset dwa czterysta dziesięć. Ekstra zrobione, tak jak już powiedziałem, wszystkie instalacje, wszystko nowe.